Witajcie, mam na imię Monika i jestem product managerem w firmie Senetic. Przedmiotem dzisiejszego odcinka jest backup końcówek i serwerów fizycznych. Na temat uniwersalnej ochrony, jaką daje licencja V U L oraz jak zabezpieczyć dane niezależnie od miejsca ich przechowywania, porozmawiamy z Tomaszem Turkiem, architektem firmy Veeam. Witaj, Tomku.
Cześć, dzień dobry.
Veeam Universal License, czyli inaczej V U L. Czym jest ta licencja i na czym polega ta uniwersalność zawarta w nazwie?
V U L, czyli właśnie tak jak powiedziałaś, Veeam Universal License, można powiedzieć, że jest licencją, która została stworzona, żeby zaadresować dzisiejsze data centery, jak również to, którego się spodziewamy w przyszłości. Jeśli popatrzymy właśnie na uniwersalność tej licencji, polega ona na tym, że jesteśmy w stanie zabezpieczyć dane niezależnie z tego, od tego, skąd one pochodzą, czyli jakby patrząc na data center, może, może od końca i historycznie wróćmy do tych serwerów fizycznych, o których wspomniałaś. Dzisiejsze takie nowoczesne data center zazwyczaj kojarzy nam się z chmurą obecnie. Jeśli popatrzymy na jakieś hyperscalery, więc tutaj czy mówimy o, o Microsoftie, Amazonie czy, czy o Google'u, no to są to maszyny wirtualne lub też jakieś usługi działające w ramach chmury. No i licencja V U L pozwala nam oczywiście na zabezpieczenie tego typu danych. Jeśli popatrzymy na najczęściej spotykane data center, przynajmniej na rynku polskim na pewno, no to mówimy prawdopodobnie o wirtualizacji. Mówimy o VMware'ze, mówimy o Hyper-V, mówimy o Nutanixie. Również ta sama licencja V U L, która wcześniej pozwalała nam zabezpieczyć środowisko chmurowe, pozwala na zabezpieczenie chociażby maszyn wirtualnych na którymś z tych wybranych wirtualizatorów. Jeśli popatrzymy jeszcze wcześniej, czyli jak kiedyś wyglądało takie standardowe data center, no to były to właśnie serwery fizyczne, serwery aplikacyjne, nawet były to stacje końcówkowe, które nawet widzimy do dzisiaj, ponieważ nie zostały one wyparte do końca chociażby przez rozwiązania V D I-owe. I są to środowiska, które sądziliśmy swego czasu, że przestaną istnieć u, u większych klientów, aczkolwiek ze względów na dostawców aplikacji, ze względu na wygodę zarządzania tego typu serwerami, no oczywiście te serwery fizyczne cały czas w naszym środowisku się znajdują. Więc tutaj możemy popatrzeć na środowiska oparte o Windowsy, o Linuxy, o Unixy, czy jeśli mówimy o stacjach roboczych, nierzadko są to jakieś Maci. Są to środowiska, które nadal musimy zaadresować zarówno od strony aplikacyjnej, czyli właśnie tej serwerowej, jak i od strony użytkownika końcowego. Ponieważ tak jak backup środowiska serwerowego można powiedzieć, że nie podlega dyskusji. Wszyscy wiemy, że powinno ono być backupowane i tutaj zazwyczaj wykonujemy backup. Tak bardzo często zapominamy o tej stacji roboczej użytkownika końcowego. Nierzadko jest tak, że dajemy takiemu użytkownikowi jakiś folder tutaj współdzielony, żeby najważniejsze dokumenty były w tym miejscu przechowywane, ale zapominamy o maszynie jako całości, o szybkości odzyskania takiego systemu operacyjnego, czy też o całości danych, ponieważ użytkownik może zapomnieć o jakimś krytycznym dokumencie, może nawet nie być świadom, że będzie on potrzebny i oczywiście niemożliwy do odzyskania w przypadku awarii, jeśli na tym dysku współdzielonym się nie znalazł.
Także licencja V U L pozwala nam na to, żeby w ramach tego samego pliku licencyjnego zarówno środowiska właśnie końcówkowe, serwerowe, maszyn wirtualnych, maszyn chmurowych zabezpieczyć po prostu w jednym miejscu.
No tak, ale dzisiejsza infrastruktura jest jednak dosyć dynamiczna. Co w przypadku, jeżeli chcemy przenieść środowisko z, z wirtualizacji na fizyczne lub całkowicie przenieść do chmury?
Mhm. I tutaj jest jakby ten drugi aspekt tej uniwersalności licencji. Jakby ma, tutaj mamy dwa elementy, na których możemy się skupić. Jedno to jest nieprzywiązanie Veeama do tego, co jest backupowane. Czyli jeśli dzisiaj backupuję serwer fizyczny, jutro na przykład decyduję, modernizuję swoje data center, przenoszę wszystko na wirtualizację, nie ma problemu. Skoro skończyłem backup tamtej maszyny fizycznej, no to mam w tym momencie licencję, którą mogę wykorzystać na przykład do backupu maszyny wirtualnej. Pamiętajmy, że odpięcie od systemu backupowego jakiejś maszyny, która była backupowana, nie oznacza utraty danych backupowych. Te dane backupowe zostają na naszych repozytoriach zgodnie z okresem retencji. Jedyne, co licencjonujemy, to aktywnie backupowane maszyny. Więc jeśli pojutrze na przykład zdecyduję, że jednak wirtualizacja nie jest dla mnie wystarczająca, chcę się przenieść do chmury, nie ma problemu. Odpinam licencję V U L od mojej maszyny wirtualnej, przepinam ją na nowo powstałą maszynę chmurową. Jeśli kolejnego dnia na przykład mój regulator stwierdzi, że jednak nie powinniśmy trzymać danych w chmurze, musimy wrócić do środowiska mojego lokalnego, on-premisowego i zdecyduje, że są to serwery fizyczne, ponownie tą samą licencję po prostu przepinam sobie do środowiska fizycznego. Także po pierwsze nie jesteśmy przywiązani w żaden sposób do obiektu, po drugie nie jesteśmy w żaden sposób przywiązani do technologii, z której w tym momencie wykonujemy backup. Także dzisiaj fizyka, jutro wirtualizacja, pojutrze chmura, nadal korzystamy z dokładnie tego samego zestawu licencyjnego.
Bardzo Ci dziękuję za wszystkie informacje, a Was jak zwykle zapraszam do obserwowania naszego kanału i wyczekiwania na kolejne odcinki. Po więcej informacji na temat produktów Veeam zapraszam do kontaktu oraz na naszą stronę internetową w w w kropka senetic kropka p l. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.